Dzień dobry, dzień dobry, moje drogie kobiety. Przychodzę dzisiaj do Was z wyjątkową maskarą, którą ostatnio odkryłam. Oczywiście jest to maskara, która jest jedną z najnowszych maskar u nas w firmie. E, I ja to nazywam, tą maskarę nazywam lifting rzęs. Wiemy, że w wielu salonach rzęsiarskich, rzęsowych, czy jak to tam nazywamy, jest również usługa lifting rzęs. I te rzęsy po takim liftingu wychodzą bardzo naturalnie, czyli tak naprawdę to jest zabieg na naszych naturalnych rzęsach, tylko po prostu przechodzimy przez taki lifting. To jest maskara, która zapewni nam ten lifting rzęs, wydłuży każdą pojedynczą rzęskę, nada takiego optycznego efektu jak na liftingu rzęs. E, Maskara, która również posiada y, witaminy w składzie, które dodatkowo y, budują nasze rzęsy, wzmacniają nasze rzęsy i też dzięki tym mamy większy porost tych rzęs. Ja zauważyłam, że moje rzęsy są naturalnie piękne, silne i e, zauważam bardzo dużą poprawę po naszych maskarach. I to jest moja taka maskara top of the top. Oprócz tej wcześniejszej maskary, którą Wam przedstawiam, ta również wchodzi w tą topkę. Także jeśli jesteś zainteresowana zakupem maskar lub moim doradztwem lub więcej informacji chciałabyś poznać na temat tego produktu, serdecznie zapraszam Cię na priv.